Od godziny stoicie jak takie posągi. Powinnaś mnie przedstawić swojej mamie. <clears throat> O, widzę szybki niczym biegunka. Co mi przeszkadzało, żeście stali, no? Kaziu, na pewno tata ci mówił, jaka jest mama. Tak, ale mimo wszystko to jest twoja mama. Kaziu, to nie jest dobry pomysł, już ci mówiłem. Paulinka, ufasz mi? Tak, misiu, jeszcze nigdy mnie nie zawiodłeś. A kiedy miał to zrobić? Znacie się godzinę, z czego 59 minut to staliście jak widły w gnoju bez słowa. Dobra, zawiozę was. To ja idę się ogarnąć trochę. Jak nas zawieziesz, to podejdziesz z nami i zamienisz słowo ze swoją żoną. Słuchaj, to nie jest dobry pomysł. Musisz jej powiedzieć, że już cię denerwuje ta twoja córka, a tym bardziej jej nowy chłopak, wtedy kupie jej zaufanie. W porządku. Dobra, odprowadzę was. Nie musisz tego robić, tato. Mimo wszystko mam jeszcze jakieś dobre wspomnienia z tą kobietą, więc... A ty co, przyszedłeś mi oddać moje pieniądze, żebym nie musiała mieszkać w takiej dziurze, tylko mogła wrócić na moje standardy? Mamuś, poznaj mojego chłopaka, Kaziu. Niezły. Paulinka, ty i twoja mama wyglądacie jak ta sama osoba. I czym dwie identyczne szpulki miedzianego drutu. Całe szczęście mamy zupełnie inny charakter. Wyglądowo 1 do 1 to jest jakby mocne, nie? No niestety budżet filmu wystarczył tylko na jednego aktora i to umówmy się średniego co najwyżej. Nie mogę patrzeć, jak ona go traktuje. On by zrobił dla niej wszystko, a ona... Ogarną to na pewno. Dobra, idzie twoja mama. Paulinka, w końcu poszłaś po rozum do głowy i do mamusi przyjechałaś. Mam nadzieję na stałe. Pomoże mi to wygrać rozprawę. To nie był mój pomysł. Widzę, mądrego chłopaka znalazłaś. Nie to co ja i twojego ojca. Zjadłabyś kurczaka z ryżem? No, jestem całkiem głodna. Świetnie, to mi też zrób. Przepraszam cię, Kaziu, powiedz tylko słowo i wracamy. No, zmykaj już. Przepraszam, że takie warunki, ale niedługo się polepszę, jak już wygram tą rozprawę. Na pewno wygrasz. Przepraszam, że bez pani, ale tak dziwnie mówić na pani. Wyglądasz za młodo. Właśnie teraz mnie kupiłeś, to może chodźmy porozmawiajmy, co? Muszę tylko skoczyć do łazienki, troszkę się odpicować. Nie spodziewałem się, że będę rozmawiał z taką kobietą. Okej, pierwsze drzwi po prawo tam na korytarzu. Bleh, co za wredna i podła rura. Dokładnie, Kasia. Kasia? Jakim cudem cię słyszę? Musisz gdzieś być blisko. Nie znasz mnie od wczoraj. Maniek, przestań się psiurwa wiercić, bo zaraz się spierdzielimy na dół. Co tam się dzieje? Maniek, cholera jasna, bo się wiercisz, jakby ci w dupsku robili odwiert ropy naftowej. Przepraszam. Jaki jest plan? Muszę teraz udawać, że mama Pauliny nie brzydzi mnie jako osoba, a później powiedzieć, że to najprawdopodobniej koniec tego odcinka. Jeżeli chcecie kolejny, to po prostu napiszcie ulubiony fragment tego w komentarzu.